Dziś Wam pokażę, jak w prosty sposób zrobiłem otwieranie od środka w samochodzie Volvo XC70. Zdejmujemy sobie obicie z klapy i tu mamy cały taki mechanizm. Jak widać, tu jest taki przycisk od klamki. Od zewnątrz jak naciskamy klamkę, to on chodzi. Zademonstruję może. O! Cały problem. Tu wycieraczka, a tu mamy rygiel. Jak zamykamy pilotem, to on się zamyka. Można tu połączyć podobno dwa kable, które trzeba wybadać, które to są. Pewnie ten pierwszy i ostatni żółty, czyli różowy i żółty. Na filmie jakimś widziałem trochę inaczej to opisane, ale to nie jest konieczne. Jak samochód otwieramy pilotem, to i tak możemy wyjść z bagażnika, że to nie jest problem. I zrobimy po prostu dziurę, żeby to nacisnąć palcem. Tak damy radę, nie jest lekko, ale damy radę. W tym miejscu. I tu już wymierzyłem, jak jest ten dziubek, który nam mocuje klapę, znaczy jakby stabilizuje. Jest tu, odmierzamy 3,5, 6 i tu mamy miejsce na nową dziurkę. I sobie wiercimy, albo jak mamy frezarkę taką można wyfrezować, albo wiertarką po prostu 4 miejsca wywiercamy i będzie nie za duży. Może kiedyś zrobię jakąś klameczkę ładną, ale nie za duże. To nam wyjdzie i będziemy przyciskać. Taki otwór wymierzyłem, nawierciłem kilka dziur, jedna obok drugiej. Później wyciąłem to zwykłym nożem do tapet. Jest taki miękki plastik, że dało radę. Z tej strony tak to wygląda. Tu można dać jakąś zaślepkę, klameczkę, coś wymyślić. Dookoła na przykład przejechać klejem, żeby to się nie sypało. Zakładamy i mamy dzyndzelek tam. O, proszę bardzo. I możemy klapę otwierać od środka. Oczywiście najpierw pilotem centralny zamek otwieramy. Siedzę sobie wewnątrz bagażnika i taki otwór mam na klapie. Proszę bardzo. Otwarcie bez jakiejś specjalnej klamki. Elektrycznego rygla tak nie otworzymy, byśmy musieli mieć w innym miejscu jeszcze otwór lub po prostu przycisk, który by tam zwierał. Taki przycisk odbijający, który by nam tu po prostu zwiera rygiel i otwiera. Ale otwieramy to z pilota i wychodzimy.